Być, być tak
Kasia Kowalska, być tak blisko w Radiu Wawa. Mamy nadzieję, że wy już nie jesteście tak blisko ze swoją kołdrą na trzy do siódmej, ponieważ trzeba wejść na w w w kropka
radio supernowa kropka p l i tam będziecie bliżej, słuchajcie, Reni Jusis. Artystka była gościem Moniki Król w programie Strefa Kultury i Nowej Muzyki i tam podzieliła się pewną informacją, iż kończy nietypową płytę.
Jaką płytę? Radio Supernowa kropka p l, tam więcej szczegółów.
Super. Nowy dzień.
Dzień, oddajesz mi noc, oddajesz mi życie i czekasz wciąż. Czas ucieka szybko, już się dokonało.
Zabiorę cię ze sobą ponad szczyty gór. Znajdziemy nas na nowo gdzieś w dolinie burz. Teraz mogę wolna być jak wiatr, tańczyć pośród
Popatrz, popatrz na mnie, jak pierwszy raz.
Reklama.
W maju kieruj się do Carrefoura. Następnie skręć po arbuzy. Tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją Mój Carrefour. Aż trzydzieści trzy procent taniej. Oferta ważna do ósmego maja. Dalej oszczędzaj prosto, bo w każdy weekend z aplikacją Mój Carrefour masz dziesięć procent rabatu na całe zakupy. Regulamin na carrefour kropka p l. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Z okazji dwudziestych piątych urodzin Auchan życzymy Wam smaków prima sort. A do tego Dorada Królewska dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Kawa ziarnista Lavazza Crema e Aroma trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. I automatyczny ekspres do kawy DeLonghi Icam dwadzieścia dwa trzysta sześćdziesiąt W z funkcją cappuccino za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Oferta obowiązuje do ósmego maja. Auchan. Wszystkiego najlepszego.
Rok minął, a wszystko dalej zamknięte. Ech. Prowadzisz restaurację, cukiernię i chcesz dotrzeć do nowych klientów? Zgłoś się na smaczni kropka p l. Nowa platforma do zamawiania jedzenia już działa. Smaczni kropka p l to szybka dostawa, niewielkie koszty i prosty system zamówień. Napisz do nas i przekonaj się sam, że jesteśmy lepsi niż inni. Nie zamykaj restauracji, otwórz smaczni kropka p l. Jedzenie na wyciągnięcie ręki.
W skrócie, młody, jak sklep Frisco kropka p l zmienia zakupy na dobre?
Ceny są super, a dostawa jest za darmo i to przez cały rok.
Dobrze. Kup na frisco kropka p l dowolny produkt z sekcji rok darmowej dostawy i super ceny, a twoje zakupy dostarczymy za darmo przez cały rok. Frisco kropka p l. Sprawdzone zakupy z dostawą.
Reklama. Supernowa. W radiu, w aplikacji, w internecie.
Supernowa.
Punktualnie godzina siódma. Informacje ma dla Was Marcin Procki.
Koniec z maseczkami na świeżym, e, koniec z maseczkami na świeżym powietrzu. Rząd publikuje rozporządzenie i już wiemy, co nas czeka w najbliższym czasie. Grozi mu dożywocie. Chodzi o nożownika z łódzkich Brzezin, który zabił czterdziestojednolatka. Podstawy już za nimi. Zapytaliśmy maturzystom, jakim poszło podczas pierwszych egzaminów.
Informacje.
To już pewne, od piętnastego maja nie